A nie będziemy widać.
I w sumie ładnie wyglądają te zasłony.
Hmm? Dobra, teoretycznie poszedł.
Czekam na powiadomienie.
Co?
Na powiadomienie czekam.
No właśnie nie wiem, czy z telefonu przyjdzie, bo to z tej aplikacji innej robię, niby.
Już zacząłeś?
No, już dwadzieścia sekund niby.
Dobra, wchodzę. Jest, ale powiadomienia nie mam.
Ale działa?
Działa.
A jest dźwięk? A jest obraz dobrze? Nie tak jak w Energylandii? A jest obraz dobrze? Nie tak jak w Energylandii? A no jest git. O i Kasia już przyszedł, to z wczoraj. A nie, to z wczoraj. Dobra. Działa, nie wiem, czy ktoś będzie, czy nie, ale jak wiecie, źle się czuję, więc tak na szybko live'ik. Udało się nam podpisać umowę. Siemaneczko, witam. Podpisaliśmy przed chwilą umowę, odebraliśmy klucze od nowego mieszkanka i na szybko was oprowadzę, póki jeszcze tutaj nic naszych rzeczy nie ma. A potem pewnie drugi raz zobaczycie dopiero jak już się urządzimy, więc tadam, tu się wchodzi. O, może tak wam pokażę. To jakby są drzwi wejściowe. Tutaj jest łazienka, salon, kuchnia. Tutaj jest taka garderóbka, zaraz wam otworzę. I tam sypialnia. To wygląda jak szafa, a tak naprawdę jest to garderóbką. Tutaj musimy się z Justynką pomieścić, bo jakby tak naprawdę żadnej szafy tutaj nie mamy więcej. Ale myślę, że jest tu sporo miejsca i jakoś damy radę. Fajnie to wygląda, bo wygląda jak szafa, a w sensie jak, no, jak otwieranie takie do szafy, jest taka garderóbka. Tutaj jest łazieneczka. Duży prysznic. Myślę, że na, na cztery osoby. Siema. Szafeczka. Duża umywalka, też fajnie, że szczoteczki, że coś położyć. Fajnie, że jest taki elektryczny grzejnik, żeby coś szybciej może wysuszyć. Kibelek. Tutaj dużo szafek różnych. Jedyne, co nie zauważyliśmy wcześniej i co nas zmartwiło, to pralka. Bo na pierwszy rzut oka wszystko się wydaje spoko i pralka jest git. Ale potem zobaczycie cztery kilo i to jest jej wielkość <laughs> tego bębna. Jakby pół pralki takiej standardowej. Nie wiem, czy na live będzie widać na wideo, ale po prostu jakby to jest pół pralki. Tak naprawdę dwie bluzy, dwie koszulki i pralka już jest pełna, więc to nas trochę zmartwiło. Wcześniej w ogóle nie otwieraliśmy, nie zwróciliśmy uwagi, bo tak po prostu wiecie, no pralka to zazwyczaj standardowo jest większa. To taka bardziej wygląda jak pralka do yy, skarpetek i majtek. No zobaczymy, może albo wymienimy, albo coś w późniejszym jakimś etapie. Szafka na buty. Tu jest salon, tam siedzi Justynka. Moje słoneczko. Tu jest nasza sypialnia. Drzwi są takie zasuwane, ale teraz nie zasunę, bo są opadnięte i jeszcze muszą panowie przyjść jutro je naprawić. O, przypomnij mi, kolejne zdjęcie jeszcze zrobić podłogi. Uszkodzona podłoga. No i sypialnia jest po prostu taka, że jest sypialnia. No, tyle. Tam jest yy, okno, co wchodzi na balkon. Sypialnia.
Więc nie ma co pokazywać. Tutaj dużo takich szafek, szafeczek. Tutaj jest kuchnia z taką wyspą. Ta wyspa jest fa- fajna, bo może fajnie służy albo do gotowania, do krojenia i tak dalej. Albo do właśnie jakiegoś położenia przekąsek czy coś. Lodóweczka, piekarnik. Tu mi się też podoba ta szafka, że jest taka wyciągana, tak wiecie, tak zakręca, nie? Fajny patent, zaś się posmarkam znowu. Czekajcie, sorry, ale po prostu mam taki katar dzisiaj, że mi się krew z nosa lała wszystko. Ech, I muszę co chwilę smarkać. Jeszcze trzecią paczkę chusteczek tu jesteśmy, wysmarkuję. Ech. Przepraszam, ale choroba niestety nie wybiera. Tu też, też dużo szafeczek. Tu też zmywarka, taka trochę mniejsza wersja niż standardowa. A na dwie osoby myślę git. Tutaj też dużo szafeczek, okap. E, to będziemy likwidować, w sensie mamy swój też ekspres. <clears throat> Co jeszcze? Kanapa. Kanapa spoko, bo się rozkłada, więc jakieś dwie osoby mogą się zmieścić. Tu krzesełka, <laughs> Justynka chciała machać, ja akurat was wziąłem na ciebie, wziąłem telefon. Tu krzesełka, stolik, telewizor, taki mniejszy, ale jest. Netflixer, coś tam jest balkon, a na razie wam nie odsłaniam okien, żeby nie pokazywać, nie zdradzać dokładnie, gdzie, gdzie na razie mieszkamy. Tu jest fajny fotel, chcesz zaprezentować?
Nie.
<laughs> Fajny taki fotel, że macie pilot, to możesz nagrać mnie.
Ja cię nagram.
<clears throat> A jest coś w ogóle?
Paula.
O, siema Paula. Taki fajny fotel, ja to się śmiałem, że jak takie w Anglii mają fotele. Jak sobie oglądałem jakieś tam mecze, tu macie to i kopiecie się prądem. No i tak czekacie sobie dziesięć minut i to się rozkłada. I możecie nawet to jedna osoba może sobie na nim spać. Jak coś, to fotel pierdzi, nie ja. A, klasa, przynajmniej katar nie chce lecieć teraz. No, i taki fotel. Myślimy jeszcze, czy go zostawić, czy nie. Bo to taki trochę fajny bajer, ale z drugiej strony no, zajmuje trochę miejsca.
Dużo miejsca.
Na pewno ten stolik leci out i te krzesła, bo jakoś nie planuję mieć, nie wiem, za dużo gości, więc to za dużo miejsca zajmuje.
No.
I w zamyśle y, tutaj będzie stało biurko, w sensie tak, tutaj będzie mój kwadracik w tym mieszkaniu. Y, I biurko prawdopodobnie będzie, będzie stało tutaj.
I tam będzie widok, w sensie kamera będzie tak, no to tam będzie widok, yy... no mogę zademonstrować. Tu będzie biurko, a tam będzie na tych półkach poustawione jakieś rzeczy i tak dalej. W tle na, na live'ie, dlatego ten stolik musi być out, bo nie ma miejsca. No i myślimy jeszcze, gdzie w tym wypadku, jeżeli tu będzie biurko, przestawić ten fotel.
Przed biurko, tu może.
Więc albo tutaj przed biurkiem, żeby tak ktoś z boku sobie oglądał, albo tam, no nie wiem, będziemy jeszcze kombinować na pewno.
Albo tam.
Mamy klimę, to jest też mega spoko. No to się przyda. Jedyny też kolejny minus, który odkryliśmy, znaczy minus, nie minus, no że będzie raczej ciemno w mieszkaniu, bo tu jest zachód, a tam jest wschód, więc tak naprawdę my mamy okna na zachód, więc tak naprawdę cały dzień słońce jest za naszym blokiem i dopiero przy zachodzie tutaj nam wychodzi, więc może być trochę ciemno, no ale zobaczymy. Eee, no i chyba tyle. <clears throat> Nas czeka jakieś pakowanie jeszcze dalsze i pewnie za jakieś dwie godzinki tutaj wrócimy z pierwszymi rzeczami, a teraz idziemy w końcu coś zjeść. Pod śniadanie jesteśmy na rogaliku, więc no.
Ja jeszcze pączka zjadam.
A, ty jeszcze pączka zjadłaś. No więc tak się prezentuje, fajne. Najważniejsze, będziemy sobie razem tak zjeść, prawda? Tak super, super.
Tak.
Chciałem cię przytulić, ale zapomniałem, że to. No, no i tadam. To tak w skrócie teraz, zanim właściciel zrobi, zanim tutaj zwieziemy swoje rzeczy, żeby mieliśmy takie porównanie, jak to wyglądało przed, a jak już to sobie troszeczkę już urządzimy. Jutro ma przyjechać już panu do internetu rano, żeby podłączyć, już podpisaliśmy umowę, więc internet będzie, tylko jest drugi problem, nie mam komputera, w sensie mam komputer, ale biurko i fotel nowy, który tutaj będę sobie składał, pewnie może też na live'ie, przyjadą dopiero za tydzień. Przysz-, nie w ten poniedziałek jutro, tylko za tydzień, prawdopodobnie dłużej. Więc do tego czasu nie będę składał komputera, no bo nie mam na czym, bo na tym stoliku, na razie nie wiem, ale bez sensu dwa razy go składać i podłączać wszystko. Więc będę tydzień bez kompa. Jedyne co to ewentualnie właśnie laptopa, jak już będzie Wi-Fi, to na laptopie sobie odpalę O B S-a, ten program, żeby z plecaka robić wam jakieś live'a. Czy to z mieszkania, czy nie wiem, czy cokolwiek, nie? Ale o dziwo chyba dobrze działa, nic nie zacina, przynajmniej tak patrzę Justynki na telefonie, więc chyba jest git.
Ja mam słaby zasięg.
Czekaj, to zbanujemy tutaj czata. No i teraz właśnie się odwróciłem, Justynka ma... Ile ty masz kresek?
Jedną.
Jedną kreskę, ja mam max. Więc się troszeczkę teraz odmieniły role. Jakbyście zauważyli coś na live, jakieś rysy na ścianie, czy coś, to piszcie.
Powiem ci, że lepiej wygląda na nagraniu to mieszkanie niż...
Tak? Nie na żywo?
No.
Nie, no ładnie się prezentuje, no. No więc to tyle na dzisiaj. Ja idę umierać dalej. Jutro się pewnie też zobaczymy dopiero wieczorem. Jak już sobie wszystko zwieziemy, trochę rozpakujemy może, już będziemy tutaj, jutro chyba pierwszą noc będziemy tutaj spędzać. Chyba tak, nie? Bo dzisiaj na pewno jeszcze nie. Ale jutro chyba może już pierwszą noc tu zrobimy sobie.
Albo pojutrze.
Albo pojutrze, no zobaczymy. Także na tyle, trzymajcie kciuki, życzcie mi jeszcze zdrówka i kończymy. Do zobaczenia jutro.
Zobacz, jak fajnie wygląda przez kamerkę.
No ładnie się prezentuje. Fajnie, tą lampkę też chcemy oddać. Te książki też idą out. No i też tu jeszcze jakieś takie talerze, nie talerze. Widzę taki zestaw, to jest też ten sam z Ikei chyba co ja mam, wiesz? Tylko inny kolor. To też musi pan właściciel jeszcze jutro przyjdzie i pozabiera. No jedynie ta pralka mi tak ciągle w głowie chodzi i martwi, ale tak to wszystko raczej git. Idę się z wami pożegnać do lustra. Także dzięki za dzisiaj. Daily zaliczone. Do zobaczenia jutro pewnie wieczorem. Nara! Nara!